Jeśli jesteś osobą, która pracuje przed komputerem bądź masz siedzący tryb życia, to pewnie ból pleców, kolan, bioder nie jest Ci obcy. Ale ja mam dla Ciebie kilku, myślę, że maksymalnie trzy minutowy trening, który regularnie wykonywany nawet trzy razy w tygodniu zlikwiduje ten problem. Dobrze, i zaczynamy. Tutaj nie potrzebujesz żadnego dodatkowego sprzętu, ani też dużej ilości miejsca. Pierwsze ćwiczenie, tutaj popracujemy nad rozluźnieniem pleców, kręgosłupa, który w całej sytuacji pracy siedzącej jest najbardziej poszkodowany. Mamy tutaj do zrobienia kocie grzbiety, bardzo mocne kocie grzbiety, najmocniejsze, jakie jesteś w stanie wykonać. Tutaj zależy nam na tym, aby rozciągnąć właśnie kręgosłup i wszystkie mięśnie, które wzdłuż jego się znajdują. Fajny łuk, rób to płynnie, piętnaście dwadzieścia powtórzeń. Później kolejne ćwiczenia, zostań w tej pozycji i robimy naprzemienne wznosy ręki i nogi. Tutaj te mięśnie, które przed chwilą rozciągaliśmy, to teraz aktywujemy. Całe prostowniki, mięśnie czworoboczne. Dodatkowo pracujemy tutaj fajnie nad stabilizacją i tymi dwoma ćwiczeniami zadbaliśmy już o plecy. Teraz ćwiczenie numer trzy, czyli w pracy siedzącej często występuje taka pozycja. Plecy zaokrąglone, klatka piersiowa schowana, tak? Więc przez to, że mamy klatkę piersiową schowaną, to mięśnie na niej są przykurczone i to wtedy powoduje, że ona ściąga plecy, łopatki do przodu i robi nam się garb. Więc to, co każdy z nas w domu ma, to futryna do drzwi. Jedna strona, druga strona i po prostu rozciąganie klatki piersiowej. Tutaj nie szarp, nie, nie bujaj się. Możesz tak delikatnie, wiesz, pulsować, można powiedzieć. No i trzymaj to w takim rozciągnięciu przez trzydzieści sekund. No, warto jeszcze delikatnie zadbać o aktywację barków, czyli normalnie siedząc, nawet co pół godziny, co godzinę przed komputerem, zrób sobie krążenia barków, aby je pobudzić, aby też nie zostały. Automatycznie krwi nieco więcej przepłynie do mięśni i staną się bardziej żywe, można powiedzieć tak to w wielkim uproszczeniu. I na koniec jeszcze nogi, rozciągniemy troszkę czwórki, troszkę dwójki, bioderka, takie można powiedzieć zrobimy trzy w jednym. Zrób sobie pozycję taką do, do kucka i takie ruchy. Nie musisz tutaj robić tego perfekcyjnie, idealnie. Chodzi tylko o to, aby poruszać po prostu biodra, kolana, kostki. Taki można powiedzieć zestaw, tak jak mówiłem, trzy w jednym.